Dobry wieczór. No właśnie, niedziela wieczór. Zjadłoby się jakąś kolację, a tutaj chlebak pusty. Dlatego zrobię sobie i mojej rodzinie oczywiście cebulowe bułki z oregano. Przepis wybrałam już w Cookidoo. Rozpoczynamy gotowanie. No klik. Do naczynia miksującego wkładamy 150 g cebuli przekrojonej na pół. Dodajemy 40 g masła pokrojonego na kawałki. Moje masło jest miękkie. 30, 40. Równiutko 40. Zakładamy pokrywę z miarką. Jest pokrywa, jest miarka. Dalej obroty ustawiamy na 1. Rozdrabnianie. Cebula z masłem. Klikamy dalej. Składniki zgarniamy kopystką. Jeszcze nie robiłam nigdy tych bułek. Zainspirował mnie ktoś na Facebooku. Zobaczyłam, że ktoś ostatnio robił i tak sobie pomyślałam, że mogą być dobre. Ok, dalej. Zakładamy pokrywę z miarką. Ustawiamy obroty na 1 i 4 minuty duszenia. Później zrobię sobie jeszcze bułki i grahamki. A co? Mogę. Jestem po lekkim ostudzeniu. Dodajemy 200 g wody do tego masła. O, udało mi się nie przelać. Dalej 20 g drożdży. Masło z cebulką musiała trochę ostygnąć, tak było napisane. Dodajemy 20 g drożdży. Dalej 500 g mąki pszennej. Widać było, jak tutaj diody nam się zapaliły chwileczkę na czerwono, to znaczy, że naczynie było jeszcze ciepłe, ale jak dolałam wody i wsypuję mąki, zapaliły nam się na zielono. Czyli oznacza to, że jest naczynie po prostu chłodne. 3 łyżeczki oregano. Dodaję tyle, ile jest w przepisie. Łyżeczkę cukru. Dalej 2 łyżeczki soli. Sól, sól. Gdzie jest moja sól? Ojej, to nie sól, <laughs> to czarnuszka.
Sobie mogę też czarnuszki użyć do posypania bułek. Dobrze, że mi się napatoczyła, to przynajmniej jej użyję. Rany, leci wszystko z rąk. Dalej i ustawiamy pokrętło na start i wyrabianie ciasta. W międzyczasie to jest napisane, żeby wyłożyć blachę papierem. Ciasto się już wyrobiło. Przekładamy ciasto na oprószony mąką blat. Będziemy formować po prostu bułeczki. Tutaj, jak widać, mam już wyłożoną blachę, nie papierem, tylko taką matą. Ta mata jest do kupienia u nas na stronie Thermomix Forward. Po prostu zamiast papierem wykładamy nią blachę. Bardzo fajna sprawa, polecam. Ktoś tutaj przyszedł, chyba mój syn. Cebulowe bułki z oregano już mi się pieką. Na drugie wybrałam bułki grahamki. Rozpoczynamy gotowanie i tutaj jest napisane, że do naczynia wsypujemy 100 gram ziaren pszenicy. Ja nie mam ziaren pszenicy, ale mam mąkę pełnoziarnistą pszenną. Dlatego odmierzyłam sobie tutaj do miski już tą ilość mąki. Dosypałam pół łyżeczki kminku i poczekam na kolej, aż trzeba będzie dodać tą mieszankę. Także wszystkie te kroki pomijam i rozpoczynam od 40 gram świeżych drożdży. Tarujemy. Dalej łyżeczkę cukru, 250 gram wody. Pewnie nam się ta woda z cukrem i z drożdżami będzie tutaj podgrzewać później, ale to zobaczymy.
Dalej, tak, zakładamy pokrywę z miarką i obroty na 1. Tak, podgrzewanie 2 minutki. Idę, idę. Dodajemy zmieloną pszenicę z kminkiem. Ja dodaję mąkę pełnoziarnistą pszenną, tak jak już wcześniej mówiłam. Klikamy dalej. 400 gram teraz mąki zwykłej pszennej. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. O, jest. Co do milimetra powiedziałabym. 20 gram oleju. Mamy. Dalej łyżeczkę soli. O kurczę, sól mi się skończyła. Na szczęście miałam jeszcze trochę zapasu, także dodajemy tą łyżeczkę soli. Dalej zakładamy pokrywę z miarką, ustawiamy obroty na start i 1,5 minuty wyrabiania ciasta. Jak ktoś robi pierwszy raz w ogóle wyrabianie ciasta, po jakimś czasie Thermomix skacze. Nie obawiajcie się, on nie spadnie, nie przewróci się, tak ma być. Ciasto się wyrabia na bułki grahamki. Thermomix skacze, ale tak jak mówiłam, bez obaw. A tutaj pieką się moje cebulowe bułki z oregano. Zobaczcie, ciekawostką taką było, że wkładaliśmy je do zimnego piekarnika. Ale jak już ładnie wyrosły.
Dobry wieczór. No właśnie, środa, niedziela.